Dzień dobry, Bartosz Dolinkiewicz z tej strony, raz jeszcze z easy home kropka p l. Teraz się przenosimy z łazienki, przenieśliśmy się do kuchni. Kuchnię mamy wszędzie w tej chwili. Kuchnię mamy w kuchni i w salonie. Tak, czyli to wszystko. Zdecydowaliśmy się na malowanie. Malowanie mebli, z tym, że nie tylko i wyłącznie frontów, ale wszystkiego, czyli wewnątrz również meble przemalowujemy. A propos frontów. Fronty, to jest płyta M D F, były pokryte okleiną. Okleina, no to prawdopodobnie to było coś takiego jak wylany, wylany plastik, który został sprasowany w ten front. Plastiki bardzo często się odrywały tutaj gdzieś przy tych, szczególnie przy, przy, przy piekarniku, jak ciepłe albo z wodą, jak miały styczność i dość kiepsko to wyglądało. Widzieliśmy, że ktoś tutaj próbował to przyklejać, z tym, że to trzeba, jeżeli chcesz takie coś przyklejać, to musisz dobry mieć klej, żeby po stwardnieniu nie odstało, tak? Czyli żeby tą okleinę dobrze skleić. Natomiast okleina, jeżeli jest stara, naprawdę wystarczyło ją pociągnąć, schodziła pięknie z, z całego frontu i tak cały front żeśmy obrobili. Teraz do malowania, jeżeli to jest ten front z M D F, najlepiej go jeszcze przetrzeć jakimś papierem ściernym, gdzieś no sto osiemdziesiąt dwieście, tak, dwieście dwadzieścia, żeby nie było takiej, no takiej troszkę, on ma taką dziwną strukturkę. Przy malowaniu to wszystko wychodzi. I teraz a propos, malujemy też farbą polecaną, tą V trzydzieści trzy. Yy, tutaj, no powiem tak, jest dość ciężko się maluje. Yy, farba jest ogólnie gęsta. Te fa-, farby ogólnie do malowania mebli są gęste. Yy, nieważne, czy to jest ta farba, czy to jest inna farba, ogólnie są gęste i dość ciężko się malują. To znaczy ciężko na wałek się nawijają i fajnie się zwijają z tego wałka albo no, dość ogólnie zabijają ten, ten, ten wałek. A propos wałków. Mieliśmy kilka, właśnie sprawdziliśmy kilka wałków, od takich tak zwany flokowy wałek, tak, o tym to wcześniej mówiłem, o czymś takim, że fajnie wypełnia e, krawędzie. Po, po taki wałek, takim malowałem płytki w, w no, te płytki też, te, też zostały przemalowane. Natomiast do mebli, do mebli się nie sprawdzają. Do mebli sprawdzają się takie wałeczki, jak najmniejsze, tak? Czyli jak, naj, jak najcieńsze, z, naj, z najmniejszą średnicą. One, one są takie z tym mini włosiem i rzeczywiście fajnie pokrywają. Fakt, że trzeba kilka razy na, namaczać w farbie, natomiast no, dość dobrze, dobrze kryją i no, zostawiają jakby mały, mały próg do, po, do, do poprawki.
Jeżeli chodzi o samo malowanie, tu jest na przykład na raz maźnięte, tu jest na raz i dość kiepsko to wygląda. Z tym, że no, te meble są dość ciemne, są takie brązowe. Tamte na przykład są na już pomalowane, to jest trzykrotne malowanie w środku, wewnątrz, więc wyglądają już całkiem sympatycznie. To już chyba cztery razy zostało malowane, fronty. Fronty w zasadzie są najważniejsze, tak więc też już wyglądają bardzo, bardzo dobrze w porównaniu z tym, co było. Teraz pokażę Tobie, jak to maluje się na raz, tak? Tu mam półkę, którą wy, wyczyściliśmy, oczywiście nie jakoś nie, nie, nie przykładaliśmy, nie przykładaliśmy wagi do super y, jakości czyszczenia. Y, woda z płynem do płukania, wyczyszczona gąbką, później to wyschło i później y, gąb, na gąbkę aceton bądź benzyna ekstrakcyjna. Tylko trzeba uważać, bo aceton na przykład zeżera gąbkę. Y, Elegancko odtłuszczona została ta, ta powierzchnia i można malować. Mniej więcej tak. I teraz, jak możesz zauważyć, są smugi, tak? Powstają różne smugi. Bardzo trzeba, trzeba uważać, żeby te smugi później równo rozsmarować. Dlaczego? Bo przy każdej następnej nałożonej warstwie te smugi zostają. Teraz bardzo będzie ciężko te, tych smug się pozbyć, jeżeli od, od razu tego nie zrobimy. Czyli musimy ustawić to jak najmniejszą, jak najmniejszą powierzchnię, czyli najbardziej jakby roztartą powierzchnię, tak? Teraz pomazałem we wszystkie strony i tutaj widać, tu są smugi, tu są smugi od wałka. Najlepiej to później zrobić w jedną stronę, tak? Czyli wałkiem robimy jednostronnie i to jest pomalowane na raz. I tak zostawiamy. Yy, niby tam jest schnięcie w ciągu dwóch godzin, natomiast ja bym to zostawił, my to zostawiamy na cały dzień. Na, na następny dzień robimy drugą warstwę i jeżeli trzeba, to też trzecią warstwę. Oczywiście to są półki wewnętrzne, więc myślę, że tutaj druga warstwa wystarczy w zupełności. Natomiast jeżeli chodzi co do, a propos frontów, tak jak wspomniałem, to jest, to są cztery, cztery warstwy, żeby... Yy, aha, i zobacz, nie można poprawiać. Tak jak, jak poprawiam, to, to zupełnie to wszystko się chrzani. Powiedzmy, że tak, tak to zostawiamy. No, właśnie. Do wyschnięcia na cały dzień. Tak to zostawiamy do wyschnięcia na cały dzień i, i robimy no w zasadzie tę kuchnię już chyba drugi tydzień, bo każdą rzecz przekładamy, czyścimy, odtłuszczamy i malujemy wewnątrz. Natomiast teraz kwestia dla Ciebie, czy to się opłaca, czy nie. Słuchaj, taka kuchnia, ta zabudowa nowa, Koszt około siedmiu ośmiu tysięcy w sklepie. Wydaliśmy w tej chwili trzy, trzy dwulitrowe farby po sto dwadzieścia chyba pięć złotych za puszkę, czyli powiedzmy trzysta, tam sześć, trzysta osiemdziesiąt złotych w przybliżeniu za malowanie i to mam nadzieję, że to wszystko, że to wystarczy. No oczywiście plus koszt takich zakupów, tak, czy rączek, czy, czy wałeczków, to znowu nie wiem, dwadzieścia złotych powinno wystarczyć na, na taką kuchnię. Z tym, że czasowo, czasowo się to bardzo wydłuża, to jest dwa tygodnie yy, przemalowanie tego wszystkiego. Oczywiście tutaj wpadamy na trzy cztery godziny, malujemy na raz, obracamy, później to wszystko malujemy z drugiej strony, obracamy i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj to wszystko musi wyschnąć. Dlatego to się to przedłuża. No jeżeli chcesz, możesz zainwestować sobie w nową kuchnię, moim zdaniem troszkę bez sensu, chociaż to jest eksperyment, więc tutaj eksperymentujemy. Tutaj w kuchni yy, zachowuję, zachowuję wszelkie, a propos jeszcze kuchni, zachowuję wszelkie yy, oświetlenie, nawet dołożyłem jedno oświetlenie. Jest, tutaj będzie lampa, pierwotnie jej nie było, ta kuchnia była niedoświetlona. W tej chwili będzie oświetlona, to jest przewidziana lampa na cztery pięć punktów, więc w każdym, każdy zakamarek kuchni będzie doświetlony główną lampą, pod, pod spodem, pod szafkami będą L E D. No teraz to już zaproszę Ciebie e, chyba pod sam koniec, żebyś zobaczył, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że mi się to uda zrobić. Ok, dziękuję i do zobaczenia.